8 listopada Chorzowska Spółdzielnia Mieszkaniowa zorganizowała drugą edycję turnieju szachowego o puchar jej prezesa. W zmaganiach udział wzięli zawodnicy w każdym wieku, w tym wielu żądnych zwycięstwa młodszych graczy.
Trzeba przesuwać figury i wygrywać.
Trzeba zaszachować króla tak, żeby nie miał żadnej ucieczki.
Jeśli ktoś choćby bardziej nie myśli, trochę robi trochę błędów, to można byle jaką strategią, więc choćby ruszać pionami, już można zrobić szacha mata.
W szachach chodzi o to, żeby zrobić tak, żeby przeciwnik nie miał gdzie uciec jego król i żeby nie dopuścić, żeby wrogie figury dopadły się do naszego królestwa.
Szachy oprócz rozrywki rozbudzają również u zawodników strategiczne myślenie.
To jest i przyjemność, i przede wszystkim rozwija to umysłowo niezaprzeczalnie przecież, niezaprzeczalnie. Tak jak każda, powiedziałbym, nauka ścisła, no, czy matematyka, czy biologia, czy chemia, czy... No, można dołożyć wiele. A to jest połączone z zabawą, bo dziecko nie chce, niekoniecznie w szkole chce rozwiązywać <laughs> zadania matematyczne, a tu chce. Mało, że rozwiązać problem, który stoi, to jeszcze chce wygrać, jeszcze chce być najlepsze. Czy można znaleźć jakiś pierwszy krok lepszy? Chyba nie.
Jest to gra umysłów, więc z przyjemnością patrzy się, jak młodszy uczestnik turnieju szachowego potrafi tak naprawdę zaszachować właśnie starszą osobę, która z tymi szachami już przez wiele, wiele lat ma do czynienia. I widzę nieraz za takie frasobliwe miny zasmucone tych, którzy starszych osób, które przegrywają z tymi młodszymi dziećmi.
Turniej z roku na rok cieszy się rosnącą popularnością.
Cieszy mnie to ogromnie, że ranga tego pucharu wzrasta. W zeszłym roku uczestników mieliśmy około 54. Dzisiaj, z tego co słyszę od organizatorów, jest około 20% więcej uczestników. Jeżeli tak dalej pójdzie, być może za parę lat będziemy musieli takie turnieje szachowe organizować na większych obiektach.
Najlepszych zawodników nagrodzono pucharami oraz upominkami.